Dzień dobry, witam serdecznie panią, pani... A nie podam prawdziwego imienia. A co? Dobrze, tu już wiem. Czyli witam panią. I tak, wyjazd. Nie podaję dokąd. Jak przebiegnie, tam i z powrotem. Jak się pani tam będzie czuła. I jeszcze zobaczę coś. O, coś tu mam na ręku. O, jakiś biały pluch. Pluszek taki malutki. E, jako jedy... Aha, dobra. Dobra. Jak przebiegnie wyjazd? Nie, no pani to cała w rozjazdach, ja po prostu zazdroszczę. Ale ja też wyjeżdżam, tak, w styczniu. I to bardzo daleko, bardzo daleko. Dzieci mi zrobiły taki prezent i, i wyjeżdżam. dziesięć tysięcy kilometrów, także no nie jest to takie... <clears throat> No ale co? Prezent to prezent, dar-, dar-, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, prawda? Okej. Jeszcze chwila i Australia. <laughs> Chwila w tym samolocie. No dobra, no ale skupmy się na pani, to taką prywatę trochę urządziłam. Eee, ciuch, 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 ciuch. Gdyby pani sobie życzyła prez-, yy, prezent, no prezent, tak. Prezent w postaci horoskopu, dam pani zniżkę, a przynajmniej cena będzie z poprzedniego roku. No to zapraszam, horoskop roczny. Jeśli będzie pani miała ochotę na dwa tysiące dwudziesty piąty zobaczyć, co tam w trawie piszczy, w gwiazdach piszczy, to zapraszam. Dobra, wyjazd do... Jak przebiegnie tam i z powrotem ogólnie na temat wyjazdu. Wow! Karta maga. O, fajna karta ogólnie. Wie pani co, to naprawdę taki wyjazd, gdzie mm, może coś nowego panią spotkać, krótko mówiąc. E, na ten wyjazd składały się różne elementy, czyli pani decyzje, nie wiem, może czyjeś zaproszenie, może sprawa, w której pani jedzie. To wszystko się tak ładnie zazębiło i wyszło z tego coś nowego, tak? E, no ja nie sądzę, że pani tu, bo pisze pani o swoich obiekcjach jako jedyna, to tam bla, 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 prawda? Wie pani co, ja, tu, tu nie będzie żadnych problemów z komunikacją. Żadnych, kompletnie. Nie wiem, jak to się stanie, jak pani to zrobi, ale mag to jest ktoś, kto mówi. I to dużo mówi. Więc no, ten problem myślę, że z głowy, ale patrzmy dalej, czyli na razie tak ogólnie. Jak przebiegnie sama droga, jak się pani tam będzie czuła i z jakimi emocjami pani wróci. Proszę pani, no powiem tak.
Może Pani powiedzieć sobie tak, że no właściwie tak na pierwszy rzut oka, no to nic tu się ciekawego nie zadziało. Natomiast po pewnym czasie zmieni Pani jednak zdanie na ten temat. Jednak uzna Pani, że jednak zadziało się coś. Że jednak ten wyjazd coś wniósł do Pani życia. Że drgnęły dzięki temu jakieś sprawy, e, które Pani miała na myśli, które Pani prowadziła. Jak przebiegnie droga dziesiątka kielichów? Komfortowo, spokojnie, komfortowo, relaksacyjnie powiedziałabym. Jak się Pani tam będzie czuła, dziesiątka buław? To może być właśnie taka karta, która mówi o tym, że dużo było jakby takiego napięcia, stresu, a w dziesiątce to wszystko się zamyka. To jest jakby nagroda, ten wyjazd, taka nagroda po jakimś etapie dobrze wykonanej pracy, jakiegoś poniesionego trudu, nakładu sił, wysiłków, myślenia. I ta dziesiątka, jak się Pani będzie czuła, przyniesie Pani relaks, taki odpoczynek. <clears throat> W dziesiątce strząsa się z ramion wszystkie trudy, problemy, zaczyna się łapać oddech, tak? Czyli powiedziałabym, że bardzo relaksacyjny to będzie wyjazd i tylko tu te Pani wrażenia, tak? No, o czym powiedziałam na początku, że może mieć Pani wrażenie podczas pobytu, ale przecież to wszystko takie normalne, ale tu się przecież nic nie zadziało, ale to, to taki normal. E, natomiast to będzie rzut numer jeden. Rzut numer dwa to będzie zyskanie takiej formy innego spojrzenia na życie, na bycie, na świat. Może sobie Pani powiedzieć, a no tak, te sprawy tamto są załatwiane tak i tak, tamto ludzie żyją tak i tak, tamto jakieś biznesy prowadzą się tak i tak. Może by tak i teraz właśnie to inne spojrzenie, prawda? Inne spojrzenie na to, co Pani tam zobaczy, na tych ludzi, których Pani tam spotka i z tego pozornego nic nie dziania się wkoło Pani może wyjść bardzo fajna, <clears throat> powiedziałabym, współpraca z kimś, czymś, nauka czegoś. Także jak najlepiej tutaj ten wyjazd jest pokazany. No proszę, teraz kolejny wyjazd. Dobrze. Jak przebiegnie podróż, jak się Pani tam będzie czuła. A, i tam jeszcze dalsza rodzina też będzie. A, Dobra, już patrzymy. Teraz mamy drugi wyjazd. Ogólnie na temat tego wyjazdu, drugiego. No, spotkanie typowo rodzinne, tak, w kręgu rodziny, stabilnie, mm, ciepło, rodzinnie, ok, czyli to spotkanie rodzinne. Tam mag, czyli bardziej twórczo, natomiast tu rodzina, tak? Jak się będzie Pani czuła podczas tego wyjazdu? Jak przebiegnie sama podróż? Pyta Pani tam o tę panią, tak, matkę dziewczyny i ogólne wrażenia, jak się Pani będzie tam odnajdywać. Proszę Pani, dołożę sobie karty, jeśli chodzi o podróż, dlatego że mam tu kartę diabła, a to są jakieś ograniczenia. Coś może tu pójść delikatnie nie tak. Jak się Pani będzie czuła? Królowa Kielichów, jak mama. Będzie Pani rozpieszczać, kogo mo- Pani może tylko rozpieścić, gotować, przygotowywać, podawać, miła, słodka, przyjemna, po prostu taka skacząca, wie Pani co, w koło. E, każdego, nie? E, jeśli chodzi o tę kobietę, która mm, będzie tam z Panią, mm, to, to wie Pani, jakby mam taką różnicę trochę temperamentów. Tamta powoli, tak będzie się grzebać. Ale generalnie sympatyczna osoba, taka potrafiąca trochę się podlizać, trochę jakby te swoje mankamenty będzie tuszować tym, że właśnie takim podlizywaniem się, nie? Ale różnica temperamentów totalna, kolosalna. Jakby to nie jest osoba, z którą Pani będzie współgrać na jednej fali. Tak jakby ona powoli. No to tak. Natomiast czego mam się tutaj, jeśli już mam się przyczepić, to do tej karty diabła. Tak, mamy kartę diabła. Jakiś problem, proszę Pani, w podróży będzie. Przede wszystkim, no ja już w ogóle nie chcę o tym nawet myśleć czy mówić, że, że ktoś może mieć problemy, nie wiem, alkoholowe, tak? Chyba to nie o to tutaj chodzi, bo diabeł to, to jest uzależnienie, ale ja myślę, że jakby w całej tej podróży Pani może być uzależniona od kogoś. To jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, jakiś problem może być z wodą lub jakimś płynem. Nie wiem, czy albo podczas jazdy będzie padać deszcz, albo może śnieg, ale raczej stawiam na wodę, deszcz. Lub też będzie to jakiś problem z płynem w samochodzie. Bo jeśli karta diabła, mamy jakiś tutaj, Nie powiem stan zapalny, ale coś się może, wie Pani, to może płyn chłodniczy na przykład, chłodzenie, albo nie wiem, ogrzewania nie będzie, będzie zbyt chłodno. No coś z tym samochodem podczas tej podróży tu faktycznie jest nie tak. Natomiast jakby no nie będzie to jakaś taka wielka sprawa, ale w jakiś sposób może Panią ograniczyć. Z jakimi wrażeniami Pani stamtąd wróci? Proszę Pani, wróci Pani stamtąd z, <clears throat> z wrażeniami zmiany. Z wrażeniami, pojawia się tam postać mężczyzny, ale uzna Pani, że ten człowiek tak jakby zawraca Pani w głowie. Że jest to człowiek zmienny, raz tak, raz tak, że to jest człowiek, który, do którego Pani się musi dostosować, a niekoniecznie Pani tego chce. Że to jest człowiek, który, to jest tu, nie, w tych kartach tutaj, tych trzech, że to jest człowiek, gdzie niby on sam w sobie jest bardzo serdecznym mężczyzną, bo to jest król kielichów, czyli ktoś, kto umie okazać empatię, kto umie okazać serdeczność, ale to jest takie wszystko, wie Pani, no takie zmienne, takie zawraca... On się zachowuje, nie wiem, jak panna na wydaniu, raz tak, raz tak. I Pani może się czuć jako taka osoba, taka troszkę osaczona, że Pani swoje zachowanie musi dostosować do e, cudzych wymagań. I to, a wcale tak nie musi być. Pani może czuć się swobodnie. To tylko w Pani głowie istnieje ten fakt, że Pani musi się dostosować do kogoś. No właśnie. Chodząc, podając, dbając, rozpieszczając wszystkich. A może Pani przybierze troszkę inną strategię. Może tym razem Pani również usiądzie na fotelu i będzie obsługiwana. Proszę spróbować takiej strategii. Bo jeśli Pani pójdzie w strategię właśnie taką, że wkoło każdego Pani skacze, no to każdy uzna, no cóż, no tak musi być. Ona skacze, my siedzimy, nie? I to będzie powodowało w Pani taki dyskomfort, takiego właśnie, o tutaj, nie? Proszę zobaczyć. Tak jest ta cała obudowa, ten anturaż całego spotkania i Pani się chce stamtąd wydostać, bo coś Panią tam uwiera. No pytanie, co to jest? Ja myślę, że właśnie to jest ta konieczność dostosowania się do tego, co ktoś od Pani lub czego ktoś od Pani oczekuje. No dobra. Teraz tak, pyta Pani, yy, pytanie numer trzy. Yy, a, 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 a. Co z Wami będzie dalej, tak? Co będzie z Wami dalej?
Dobrze. Intencje pana urodzonego. Do pani tu imię. Jak on panią postrzega? Czego od pani oczekuje? Co sam wnosi na przyszłość? Proszę pani, to jest człowiek, który jest daleki od założenia rodziny, ale on to ukrywa. On tego pani nie mówi, że tak naprawdę on tego nie chce. On tego nie chce. Tu też może być jeszcze jedna kwestia, że jeśli ten człowiek miał swoją rodzinę, to ukrywa, że ma tam ograniczone z nimi kontakty lub też wcale się z nimi nie kontaktuje i że się odciął, ale to mówię, to, to nie jest prawda. Czyli tu mam dwie opcje. Albo to, że tak naprawdę on nie chce tworzyć nowej rodziny z panią, albo to, że oszukuje, znaczy oszukuje, no nie mówi, mówi pani, że on tam od, odmawia kontaktów, spotkań, czegoś, że to wszystko takie jest być może na dystans troszkę, ale jednak, jednak nie, jednak on się dobrze czuje, jak się tam kontaktuje z tą swoją byłą rodziną. Co będzie z tego na przyszłość? Proszę Pani, karta kochanków, tu jest karta wyboru. Albo Pani będzie mieć, pozna w międzyczasie kogoś i będzie Pani wybierać między tą osobą, którą Pani pyta, a kimś nowym, no albo tu jest odwrotne czytanie lustrzane, on będzie wybierać. I ja sobie dopytam jeszcze, czy tu Pani może kogoś poznać? Tak, Pani może kogoś poznać, kogoś młodszego, nawet ktoś może być młodszy od Pani nieco. I taka relacja, wie Pani, no różnica wieku będzie, ale bardzo taka, no powiedziałabym, <coughs> rozgrzewająca relacja. Teraz tak, to jak ten człowiek intencje ma? Królowa denarów. Dobre ma intencje, bo widzi w Pani taką stabilną kobietę, kobietę, która ma pieniądze, tak? I on jakby chce, żeby Pani była taka stabilna, samodzielna, czyli generalnie jakby od siebie to tak nie za bardzo, tylko Pani ma sama swoje sprawy załatwiać. Co on o Pani myśli? Siódemka denarów. Czy warto inwestować w te relacje? Czego od Pani oczekuje królowa kielichów? Ty o mnie dbaj, ty mnie rozpieszczaj, ty skacz wkoło mnie. Co sam wnosi? Nie, niezdecydowanie. Tu nie ma działania, tu jest cały czas faza decyzji, on nie wie, czy w lewo, czy w prawo. No i na koniec, na, na przyszłość, tak jak Pani mówiłam, ta karta kochanków, ale to bardziej po Pani stronie jest, tak, widzi Pani? Bardziej po Pani stronie jest facet kolejny, I takie właśnie wybieranie, czy brać tego nowego, może ten wyjazd do, z pytania numer jeden, już bym się sypnęła do jakiego kraju, z pytania numer jeden właśnie coś wniesie, wie Pani tutaj, e, dla Pani. No cóż, wszystkiego dobrego życzę, szczęś-, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Jeżeli miałaby Pani, tak jak mówiłam, ochotę na horoskop indywidualny, zapraszam do kontaktu.